Historia stulecia ZTC na stulecie żyrardowskiego kolarstwa. Fragmenty czytają członkowie zarządu ZTC. Głowa nisko pochylona nad kierownicą. Dookoła szum kolarskiego peletonu i coraz więcej zawodników przed nim. Zdaje sobie sprawę, że tym razem będzie ciężko zdobyć się na skuteczny finisz. Do mety pozostało około 2 kilometrów i cały peleton przed nim. Rzut oka w lewo i w prawo. Czy aby któryś z drużyny nie jest daleko? Z prawej jest. Waldek, daj koło, pociągnij trochę. Kazio poczuł, że może jeszcze coś wykrzesać z siebie. Pomknęli z prawej, jeden za drugim, z krajem szosy. Pokonali ostry zakręt po najmniejszym łuku i raptem znaleźli się na czele. Do mety zostało 300 metrów. Dużo to i mało. Zapieczone z wysiłku nogi i płuca może wytrzymają jeszcze ostry szpurt. Już widać kreskę, flagi na mecie wielu widzów i ścisk na ostatnich metrach niesamowity. Za ciasno dla dwójki klubowej w charakterystycznych czerwono-czarnych koszulkach. Nie ma czasu na myślenie. Wszystko dzieje się automatycznie. Waldi lekko odbija w lewo, wypuszczając Kazia przed siebie i obaj czekają na zdjęcie z fotokomórki. Pozostawmy obu zawodników w tej sytuacji. Ileż takich wyścigów, ileż sprintów było doświadczeniem obu. I nie tylko ich. Drużyna klubowa to kilkunastu zawodników. Ich koszulki są widoczne podczas całego wyścigu. A że wyścig ten to jeden z etapów cyklu ZTC Bike Race, tym bardziej wyczekiwany jest sukces żyrardowskiego kolarza. A takich etapów jest kilkanaście w roku, a wyścigowych lat jest już prawie 30. Sukcesów więc zebrało się niemało. Żyrardowskie Towarzystwo Cyklistów dzisiaj, w 2023 roku, obchodzi swoje stulecie. Co zdarzyło się na przestrzeni wspomnianych 100 lat? Co doprowadziło Żyrardowskie Towarzystwo do tak niezwykłego jubileuszu? Ale wróćmy do naszych finiszujących klubowiczów. Kreska, fotokomórka i przegrana o gumę. Kazio dopiero drugi, czy aż drugi. Takie i wiele innych momentów kolarskich mogliśmy obserwować podczas już tak wielu, a pewnie już kilkuset wyścigów i finiszów. Czytał Wojciech Pawelec. Premierowa sprzedaż wydawnictwa na gali Masters i stulecia. Zapraszamy.